Hej, cześć, witajcie, z tej strony Antosman100 i dawno w sumie nie nagrywałem, więc dzisiaj nagramy Universe Sandbox i dzisiaj jakiś nowy update, nie dzisiaj, i sprawdzimy sobie. Uderz mocno, kręć szybko 30. Dobra, to sprawdzimy to sobie po prostu tak. Ja zatrzymuję symulację, ale pusta symulacja. I tak. Bierzemy Merkurego i zmieniamy mu, żeby obracał się. Okres rotacyjny. Sekundy. Żeby jedną sekundę się obracał. O właśnie, trzeba to trochę wolniej. Jeszcze raz. Bierze. Ale fajnie, że działa, fajnie, że działa. I to fajnie nawet działa. Tylko nie zobaczyliśmy tego, bo to za szybko było niestety. Ale teraz bierzemy ruch. Czekajcie. Och, nagrywa się, uff. Dobra. Okres rotacyjny. Minuty. Jedna minuta. O, rozrywa. Ale to ładnie wygląda. Ale fajnie to wygląda, jakby rozsadzało coś. A ja jestem czegoś takiego ciekawy. Czy jeżeli weźmiemy słońce tu. Tak, chyba już wiecie, co chcę zrobić. Już chyba większość z was wie, co chcę zrobić. Niektórzy może nie jeszcze. Ale dla niewiedzących zrobimy tak, że po prostu słońce rozkręcimy szybko. Więc tak. Okres rotacyjny. Damy jedną minutę. <gasps> O, ho, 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 ale to fajnie wyglądało. Ze słońcem chyba lepiej niż z planetami nawet. Czekajcie, a jak teraz do środka dam czarną dziurę. O masie 100 słońc. To czy to wchłoni? Czy to się zacznie zatrzymywać jakkolwiek, czy...
Chyba nie. Dobra, chyba tego nie da rady. A właśnie, a co się stanie, jeżeli czarną dziurę tak mega szybko rozkręcimy? Ej, to jest fajne. Przepraszam, że tak długo nie nagrywałem, ale miałem nielekki problem z nagrywaniem. Znaczy nie to, co z nagrywaniem, co z programem do nagrywania. A nie, na czarnej dziurze to nie działa, dobra. Ale na przykład weźmiemy sobie, otwórz jakąś istniejącą symulację. Układ słoneczny, dobra. Układ słoneczny to git symulacja. I weźmiemy coś takiego, że my pójdziemy na przykład na Marsa. Na Marsa. I rozkręcimy mega szybko Ziemię. To jak to z naszej perspektywy będzie wyglądać? Fajnie czy nie? Dobra. Piszcie przy okazji, co chcecie w następnych odcinkach. A więc wygląda, jakby Ziemia wybuchła. A jak to wygląda z tej perspektywy Słońca? Po prostu Ziemia znikła. Wow, fajnie, fajnie to wygląda. Nie powiem, że nie. Teraz tak sobie to będzie lecieć. Niektóre w stronę Słońca, niektóre chyba wyjdą z Układu Słonecznego. Chociaż nie, zatrzymują się. Nie, nie zatrzymują się. Nawet zbytnio sobie ze Słońca zbytnio nic nie robią. Więc po prostu zrobimy takie coś. A, bo tam było jeszcze uderz mocno. Czyli jak na przykład... Co się stało? Chwila. Bo mi... Chwila. Za chwilę wracam. No, witam, witam. Trochę gorzej mnie będzie słychać, ponieważ musiałem odłączyć mikrofon, a podłączyć sobie myszkę, bo mi się rozładowała. Ale wracając, tam było uderz mocno. Jeżeli na przykład uderzę, Merkury jest takiej wielkości, to na przykład Westą w niego uderzę. O.
Bum. I sprawdźmy, co się stanie. Przyspieszmy do minuty i spójrzmy, co się stanie. Czy to po prostu nam rozerwie Merkurego, czy coś się z nim stanie? Czy po prostu zmieni mu się orbita, czy to co zawsze, czyli powstanie jakiś krater i trochę się tylko orbita zmieni. Ale było uderz mocno. Skoro uderz mocno, to powinno być mocne uderzenie. I czy to jest prawda? Rozerwie nam Merkurego? Oczywiście, że nie. A Eris jaka duża jest w porównaniu? No bo to nie tu. O. Takie coś. Nie no, nie mów, że coś takiego nie rozerwie Merkurego. Nie, no nie gadaj. Jakie fajnie to uderzenie wyglądało. Teraz tak wszystko uderza ponownie. Właśnie ciekawe, jak mu się mocno orbita zmieniła Erisowi. Oj no, znaczy nie Erisowi, tylko wiecie. Tamte Erisy lecą do słońca, które nie udało się... O! Zostały wyrzucone z układu słonecznego. Dobra, ale widać, że to było mocne uderzenie, bo jeszcze się świeci aż na czerwono. Ale chyba na dzisiejszy odcinek to będzie tyle. Ja jeszcze spróbuję coś tam ogarnąć, jak to działa. I piszcie, co chcecie w następnych odcinkach, chociaż czekajcie, czekajcie, zanim jeszcze. Bum.
Nie no, jeżeli to nie uderzy mocno, to już nie wiem. Chyba wiem, gdzie to trzeba zrobić, bo tu ma orbitę. A tam jakbyśmy uderzyli na przykład czymś mocno, na przykład w ziemię. Weźmiemy sobie ziemię. Ziemia, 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 ziemia. Dobra, mamy ziemię. Bierzemy na przykład takiej wielkości asteroidy. I sobie chcemy, żeby uderzyła na przykład 80 km na sekundę. I się trochę oddali. Bum. Poleciało. O, patrzcie. Patrzcie, jak to szybko leci. No, jeżeli to nie będzie mocne uderzenie, to już nie wiem, co to jest mocne uderzenie dla gry. Patrzcie, nawet muszę myszką scrollować, żeby dogonić do tej asteroidy. To już przeleciało prawie połowę swojej drogi, a przypominam, że zbytnio nie przyspieszyłem czasu. Dobra. Po tym uderzeniu kończymy chyba już. Mam nadzieję, że to będzie warte. I uderzamy. Tylko zanim to sobie to trochę powolnię. No patrzcie, jak to szybko leci. No, jeżeli to nie będzie mocne uderzenie, no to już nie wiem, co to jest mocne uderzenie. O, leci. To nie było mocne uderzenie. Dobra. Ostatnia próba. Ostatnia, ale to ostatnia próba, żeby to zrobić. Bierzemy Plutona.
Czekajcie chwilę. No, witam, witam z powrotem. Coś tam musiałem zrobić. Już powracam. Uderzamy tak mocno Plutonem. No, jeżeli to nie będzie mocne uderzenie, to już nie wiem, co to jest mocne uderzenie po prostu. Kurde. Dobra. Patrzcie, jakie uderzenie. Patrzcie, to jest realny prawie czas. I uderzenie. O kurde, ale moc. Widzicie tą falę uderzeniową? Jakbym tutaj był, to bym wiedział, że już po mnie. Już bym dosłownie wiedział, że jest po mnie. Pewnie jeszcze jakbym zobaczył to. Przecież widzicie, jak to szybko idzie? O, wow. Ale mocne. Jeżeli po tym się nie rozerwie, to ja już nie wiem, co to jest dla nich mocne uderzenie. Patrzcie, ziemia zaczyna dymić. Może to jednak jest mocne uderzenie. To na pewno do Europy dotrze. Już po Europie. Już po całym świecie w sumie. Fajnie to wygląda. Tu się taki... A, nie zamknęło się. Uuu. Dobra. Nie no, to się nie rozerwało. To ja już nie wiem, co to jest. Niech mocne uderzenie po prostu. Ja was żegnam. Przynajmniej zobaczyliśmy, co się stanie, jeżeli tak mocno uderzymy. Właśnie tym. Ja was żegnam. Cześć i na razie. Ale to ładnie wygląda.